Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj środa i na środę przygotowałem zdrapeczki za 30 zł. Mamy kasę razy 10. Szukamy mnożnika razy 10, bo dwa razy razy 5 miałem. Owocową eksplozję z numerem 21, kasa z numerem 37. Do tego zadyszkę zdrapkowy cash z numerem 9 i krzyżówka XXL z numerem 21. Na razie w krzyżówce nie ma nic, w owocowej też nic, a tu nie wiem, się okaże. No to co? Nie przedłużając, lecimy z kasiorą razy 10, tak? No i szukamy liczb i mnożników 5, 10. I mamy 33. Nam się pogoda zrobiła. Wczoraj na krótkie rękawki, a dzisiaj kurtki zimowe praktycznie. Zimno wieje. Deszcz nam przeszedł obok. Miało niby padać, na razie nic. No, zobaczymy, co będzie dalej. Numer 2, a mamy 3. 26, a mamy 27. No to pięknie się zaczyna. O! To pięknie się zaczyna, bo 33 wyszło. <laughs> Trochę tego już od razu. Dobrze, 28, mamy wygraną. 29. 4. Obstrzelali trójkę, dwójka i czwórka, 20. 42, 12 i 36. Czyli mamy wygraną 5 zeta pewno. Jakby inaczej. Gdzie to się to sprawdzało? S, S. S, S. Dobrze, nie, to nie kojarzy się dobrze. S, S. Dobrze, jest pierwsza piątka. Lecimy z eksplozją. I co? Szukamy. A mamy kiwi.
Jak coś ominę, to wiadomo. Ślepy jak kret. Borówki. Borówek trochę jest. Jeszcze cytrynka by się przydała. Jabłko. Jabłko, jabłko. Jabłko. Dobra. Cytryna, banany. No, zobaczymy. Tak myślałem, że będą wiśnie. Tu dostrzegłem dwie. Awokado jeszcze dochodzi, ale... A mamy cytrynę, pomarańcze. Walnijcie cytrynki. Będzie kokos pewno. Brzoskwinia. Brzoskwinia. To albo będzie kokos, albo będzie figa. No jest figa. To już widać z układu, co się zadziało. Nic się nie zadziało. Przegrana. GZY. Dobra. 1 na 1. No to lecimy zdrapkowy cash. I szukamy liczb worka lub pliku. Worek dwukrotność. No nie mówcie, że zostanę na piątalu znowu. 36, 43, 11, 46 i 29. 31. Tego nie mamy. 39, a mamy 29. 16. 34. 57, 44. 42, znowu opłukany 43.
58, 35, a mamy 36, 14, 49, 21, 52, 53, nie mamy 50, 26, 55, 41, 48. To jest koniec już, tak? Czyli nic. KBW. No to ostatnia szansa w krzyżówce. I mamy literkę D. D, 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 D. Dobra. Ale D nam nic nie daje. Tu jest pierwsze słowo Ada. R. Mamy R tutaj w kwarc. No tak się kiepsko zanosi. R. Tutaj. I to by było na tyle. Literka M. Tak liczyłem na C, ale chyba też nie będzie. Batumi. Pierwsze słowo. Rum. Pierwsze słowo. Rytm. Drugie słowo. I M.
M, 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 M. Tu jeszcze jest mysz. Dobra. K, K, K. W bonusie K, ale C nie będzie już chyba. Chyba że sobie wydrukuję. K. Tu jeszcze R jest. K. Tylko jedno. Coś nieprawdopodobnego. K. Czy jest? Nie ma. Będzie F. N. Tak już nie będzie N. <clears throat> N. Jordania. Czyli mamy drugie słowo. No właśnie. Brakuje, brakuje. N, N. I co? No F, no przecież co? Czyli co? Drugie. I to na tyle. Razy 3. Stówka. I ET. No to widzicie sami, co tu dzisiaj się wydarzyło. Pierwsze koty za płoty poszły, a reszta przegrana. No dobra, wygrało tylko zdrapka kasa razy 10 z numerem 37. Dała zwrocik 5 zł. Reszta zdrapek przegrana. I co? I nic. I widzimy się następnym razem. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. No i co zrobić? Jutro czwartek, chyba premiera jest jakiegoś tam coś czegoś. A zadyszkę chyba bodajże, ale nie pamiętam nazwy. W każdym razie jutro zrobimy premierę. Myślę, że zadyszkę to 3 zdrapeczki starczą. Może jakąś krzyżóweczkę do tego i zobaczymy. Dobra, dziękuję. Trzymajcie się, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Do następnego. Cześć.